Siemaneczko, e, witam w kolejnym nagraniu i zapraszam do kolejnego vlogmasu. No to jestem na siłowni, czekam na pierwszym pacjentem. Zawsze w poniedziałki mam jedną wyjazdówkę e, u Marasa. Mega lubię ten czas, bo Maras jest mega gościem, nie? Fajnie się z nim gada, fajnie ćwiczy. Eee, to jest taki idealny klient. A teraz czas wrócić do Mordoru. Rzecz jasna, żartuję. Lubię tamto miejsce też. Także lecimy. Dzisiaj na śniadanie wjedzie serek wiejski bez laktozy z łyżką oleju lnianego, trochę pieprzu, bułka z szynką, bułka żytnia to jest, mandarynka i jeden kawałek chlebka bananowego bez cukru. Na obiad wjechało spaghetti z makaronem pełnoziarnistym. Dzięki za dzisiaj. Za dużo materiału nie było, ale nadrobimy to. Trzymaj się.